Młodzieży się nie, nie można spytać o polityków, czy zarabiają za dużo, czy za mało, bo ich to w ogóle nie obchodzi. O, za, za, zaprezentujemy, uwaga. Możemy pytanie zadać? Takie krótkie. Czy, czy, a czy uważacie, że politycy w Polsce zarabiają za dużo, czy za mało?
Nie wypowiadam się.
A, no właśnie, o. I to właśnie był przykład, proszę bardzo. Sfilmowałeś wszystko? Ich to nie obchodzi. Taka jest prawda. Cześć, Rafał Kaniewski na, na kanale Co Mówią. Dzisiaj postanowiliśmy spytać się, czy politycy zarabiają za dużo, czy może za mało. Po tych ostatnich aferach związanych z niektórymi osobami, które mają po dziewięć mieszkań w wieku czterdziestu paru lat. Chcemy się dowiedzieć, jak i jaka jest opinia tutaj warszawiaków i osób, które się tutaj przechadzają. Także zapraszam was do oglądania materiału. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał. Co piątek o godzinie siedemnastej wchodzi nowa sonda. Rafał Kaniewski, cześć! Można krótkie takie pytanie. Czy pan uważa, że politycy w Polsce zarabiają za dużo czy za mało?
W porównaniu pewnie z Europą pewnie za mało.
No a tak adekwatnie do polskich zarobków?
No myślę, że odpowiednio, bo im mniej będą zarabiać, tym chyba gorsi będą.
Aha, czyli jakość polityków się jest uzależniona od zarobków.
No po części tak niestety. Czyli większość osób trafi, którzy więcej zarabiają, trafiają do lepszych firm. Nikt nie przychodzi do polityki, albo to jest dziesięć procent polityków, którzy przychodzą.
Czyli, czyli jak będą za mało zarabiać, to uciekną do biznesu.
No powiedzmy tak, jest tu dużo prawdy w tym.
Dzień dobry, my takie pytanie mamy. Czy uważa pan, że, Pola- że politycy zarabiają w Polsce za dużo czy za mało?
Że politycy, czy politycy w Polsce zarabiają za dużo czy za mało?
Tak.
Wydaje mi się, że zdecydowanie za mało. Jakby zarabiali więcej, może nie byłoby tylu przekrętów.
A to pan myśli, że, że to nie jest tak, że apetyt rośnie w miarę jedzenia? Że jakby zarabiali więcej, to jeszcze większe łapówki by brali?
Nie mam zielonego pojęcia. Szczerze mówiąc, w ogóle nie jestem jakoś tam wybitnie zainteresowany polityką. Także nie wiem, czy też ta moja odpowiedź jest jakaś w ogóle w jakikolwiek sposób w...
No.
Czy, czy generalnie coś ona tutaj rzutuje.
No ale generalnie uważa pan, że mogliby też zarabiać więcej, tak?
No tak jak panu powiedziałem, uważam, że jeżeli jest tak, że ktoś zarabia bardzo mało, to jest większa szansa na różnego rodzaju nadużycia, kombinacje, branie pieniędzy pod stołem, dużo więcej y, takich sytuacji, gdzie y, no, ktoś po prostu może się zachować niezgodnie ze swoim sumieniem, no tak mi się wydaje.
A, bo trzeba, za, bo, bo trzeba dorobić, tak?
O ile ma to sumienie.
Generalnie. No bo znaczy...
Tak myślę, aczkolwiek tutaj wyrocznią na pewno nie jestem.
Państwo uważacie, że politycy w Polsce zarabiają za dużo czy za mało?
E, Przepraszam, jeszcze nie bardzo dobrze umiem mówić po polsku, ale no, myślę, że po, pie, e, zarobić pieniądze w Polsce.
Tak, czy politycy polscy, politycy, to tam wiecie, kto to jest politycy?
A, po, po polityce, tak.
Czyli tam ci, co rządzą, czy oni powinni zarabiać e, więcej czy mniej niż teraz?
No, no, tak.
Czy zarabiają za dużo czy za mało?
Nie wiem, myślę, że muszą zarabiać e, jak wszystkie ludzie, e, to muszą, myślę, że to będzie zawisieć od e, średniego e, poziomu zarobków e, wszystkich mieszkańców. Mieszkańców.
No właśnie, i nie wiem, czy pan się teraz orientuje, czy oni teraz zarabiają dużo, czy mało? W Polsce na przykład, czy na Ukrainie?
No, a, czy na Ukrainie? No, myślę, no <laughs> nie wiem, ja nie, nie z Ukrainy jestem, ja jestem z, Mi- z Białorusi.
A, czy no na Białorusi? No to, to jest to samo.
Jestem z Mińsku.
No, Białoruś, Ukraina, Polska, no powiedzmy, że to jest wszędzie podobnie.
Mhm, no.
To zależy od odpowiada- odpowiedzialności, od,
Tak, od,
od tego, jak wiele powinien wykonywać ten, ta osoba na tym stanowisku, bo nie było tak, żeby wszystko było
dobre i nie,
nie, równo.
Polity- czy pan myśli, że politycy w Polsce zarabiają za dużo, czy za mało?
To jest temat może.
No to jest taki temat, ważny temat.
Znaczy, nieadekwatnie na pewno do tego, co robią.
Yy, czyli za dużo, tak?
No, powiedzmy.
No ale może...
To znaczy, wie pan co? Każda praca jest jakoś tam opłacana, tylko trzeba się z tej pracy wywiązywać, prawda? I za każdą pracę ponosi się odpowiedzialność. A u nas w naszej polityce jest tak, że ktoś daje plamy i płacimy my. Także jest...
A nasze daje plamę, a dalej zostaje...
On może zarabiać te pieniądze, które zarabia, tylko niech bierze odpowiedzialność za to, co robi. I wtedy będzie okej.
Dzień dobry, my takie mamy krótkie pytanie. Czy uważacie, że, pol- że politycy zarabiają w Polsce za dużo, za dużo czy za mało?
Za dużo.
Za dużo?
Za dużo.
Za dużo, nic nie powinni zarabiać.
No, nic, zero nawet?
Tak, no bo jak coś robią społecznie, to społecznie, to nie?
No ale, no ale to wtedy czy, czy do polityki ktoś pójdzie, czy nie będzie tam powiedzmy tylko tacy najgorsi ludzie?
To właśnie po to się idzie, żeby społecznie pracować na koszt państwa, w sensie dla, dla jego dobra, tak?
A nie żeby się dorobić, tak?
No tak.
E, czy pan uważa, że politycy w Polsce zarabiają za dużo czy za mało według pana?
Politycy to za mało.
Za mało? Powinni więcej jeszcze zarabiać?
Tak, żeby nie kraść.
Czyli jak będą dużo zarabiać, to nie będą kraść.
Też niekoniecznie.
No właśnie.
Nie jest to jest równoznaczne z tym.
Dzień dobry, my taką sondę robimy. Czy politycy w Polsce zarabiają za dużo czy za mało?
Za dużo.
Za dużo?
Po angielsku to z nim proszę.
A po angielsku to już my to my robimy na polski kanał, to może... A pan jak uważa? Za dużo, za mało?
Za dużo.
To powinni mniej zarabiać?
Tak.
A to nie będą wtedy za biedni? I będą wtedy się korumpować.
Już się korumpują, już płaczą, że są biedni.
Aha, czyli te zarobki to nie przeszkadzają. Będą dużo zarabiać i jeszcze się korumpują.
Obojętnie co będą robili, ile będą zarabiali, będzie to samo.
Czy pan uważa, że politycy w Polsce zarabiają za dużo czy za mało?
Ja nie wiem, ile zarabiają politycy, ale uważam, że średnio. Że nie zarabiają dużo.
Yy, czyli nie obniżyłby pan im pensji, ani nie podwyższał, że jest okej.
Nie, no mi się wydaje, że z tego co się orientuję, to jest tak w granicach sześć tysięcy siedemset czy tam osiem tysięcy, tak? Poseł zarabia chyba tyle. Mi się wydaje, że to jest takie racjonalne, moim zdaniem.
No ale, no, ale są nie tylko posłowie, są y, jeszcze spółki Skarbu Państwa, jakieś samorządowe spółki.
Ale to nie, no, ale nie. Jeżeli chodzi o spółki Skarbu Państwa, na przykład prezesi, to wiem, że bardzo dużo zarabiają nawet. Wiem, że chyba nawet w Petrochemii Płockiej bardzo dużo zarabia prezes. Dyrektor zarabia dwadzieścia tysięcy złotych. Bo miałem kolegę takiego. No ale on nie był politykiem. On był raczej wykluczony. Nie, nie zajmował się polityką, tylko po prostu pełnił swoją funkcję, tak? Na tej zasadzie.
No, ale pan myśli, że tam są ludzie, że to nie są ludzie z układu? Tylko tak po prostu przyszedł ktoś tam z ogłoszenia?
Nie, no jeżeli chodzi o spółki Skarbu Państwa, to są ludzie z układu, oczywiście.
No, samorządowe chyba tak samo jest.
No trudno mi powiedzieć naprawdę. Nie, nigdy się nie interesowałem tym, ile oni zarabiają. Uważam, że dobry polityk powinien zarabiać odpowiednio do, sw- do swojej funkcji, którą zajmuje i wtedy nie będzie korupcji, nie będzie jakichś tak przekrętów.
Ale czy politycy w Polsce zarabiają za dużo, czy za mało? Według pani.
No, ja uważam, że ja, no, mm, ja nie chcę porównać z jakiej strony, z lewej czy z prawej, ale uważam, że dobrze. Wszystko w porządku. Muszę powiedzieć,
Yy, ale czy, ale czy dużo, czy, czy zarabiają za dużo, czy za mało?
politycy, no, w porównaniu do mm, medycznych pracowników, nauczycieli, oczywiście, że więcej.
Politycy, tak. Czyli tam zarabiają więcej. A powinno tak być?
No, ja jestem medycznym pracownikiem, chciałabym, że więcej moja była płaca.
No to czyli, czyli w te,
Pensja, czyli pensja. I moich kolegów.
czyli trzeba by może i zabrać tym politykom, a dać na przykład na, na pracowników medycznych.
Oczywiście.
Czyli pani za tym by była.
Mm. No, ja uważam wszędzie, w każdym kraju. W każdym kraju, nie, nie tylko w Polsce, w Ukrainie też. W Białorusi też.
No i podejrzewam, że na zachodzie też.
Uważam.
Tak.
Na Zachodzie też tak. No więcej trzeba uważać na ludzi. A teraz w naszym czasie jeszcze więcej, więcej w tym czasie pandemii, żeby więcej na ludzi.
Czy politycy w Polsce zarabiają za dużo, czy za mało?
Za mało.
Za mało, nie?
Dlatego by nie kombinowali. Jak będą zarabiać dobrze, to... Nie, nie kręćcie tego.
No to jest tak. Ale nie dlaczego?
<laughs>
Nie, no dobra, no. Nie, nie, słuchaj, no bo jest, jest takie...
Co mówią ludzie?
Jest, nie, nie, bo jest taka teza rzeczywiście, która mówi, że jak będą zarabiać za mało, po pierwsze ci wszyscy najlepsi odejdą do biznesu, a po drugie będą się korumpować.
Yy, czy inaczej, yy, ustawy na to nie pozwalają, ale po, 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 zapewne w porównaniu do stawek, które są w Unii Europejskiej, w przeliczeniu są za mało.
To mało. No ale u nas są też zarobki niższe cztery razy, nie? No to, to, to musi też, politycy też muszą mieć niżej, nie?
Wiadomo, ale myślę, że na to odpowiedzialność tak czy siak za mało.
Politycy za, zarabiają w Polsce za, za dużo czy za mało?
E, Średnio.
Średnio, czyli może być, nie trzeba zmieniać, ani zwiększać, ani zmniejszać.
Myślę, że trzeba zmieniać.
Ale zwiększyć zarobki im, czy zmniejszyć? Politykom.
Zwiększyć.
Zwiększyć nawet.
Tak.
A. No to nie będą wtedy za dużo zarabiać?
Będą.
Ale to dobrze wtedy. No ale to z naszych podatków będzie wtedy szło, z tego co wypracowaliśmy.
Tak.
My, takie, my taką sondę robimy. Czy pan uważa, że politycy w Polsce zarabiają za dużo czy za mało?
Za dużo, zdecydowanie za dużo.
Czyli trzeba by je obniżyć?
Oczywiście.
Ale du- yy, obniżyć dużo, połowę, czy w ogóle nic nie powinni? Bo niektórzy twierdzą, że nic nie powinni zarabiać.
Nie, nie, coś tam niech zarabiają, ale, ale nie, nie aż tyle, według mnie.
Czy politycy w Polsce zarabiają za dużo, czy za mało?
Za dużo jak zawsze. Zawsze zarabiają za dużo.
No ale jak będą zarabiali za mało, no to twierdzą, że wtedy wszyscy uciekną do biznesu, a w, a w ogóle to będą się korumpować.
Bardzo nie lubię polityków, także uważam, że zarabiają.
Polityczne tematy kobiety w ogóle odpadają, także no niestety w tym odcinku nie będzie młodych dziewczyn, sorry. Jak widzimy po sondzie, zdania są podzielone. Niektórzy uważają, że politycy zarabiają w sam raz, niektórzy uważają, że za mało, a niektórzy, że za dużo. I pojawia się często argument, który mówi o tym, że jak będą zarabiać za mało, to będą się korumpować i będą dorabiać. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Zapraszam was do subskrypcji, do komentarzy. Rafał Kaniewski, cześć!